Cześć kochani, dzisiaj zaglądniemy do białych orchidei. Mnogo nas tutaj, mnogo. Myślę, że biała orchidea się e, przystosowała do warunków akwarystycznych moich, <laughs> bo jest jej naprawdę dużo. E, bardzo fajnie je sztuczne karmy. Mm. Ja akurat stosuję tylko karmy z, z Coladropu ze względu na to, że nie podnoszą mi N O trzy, tak? Nie brudzą mi wody. No chyba, żebym wrzucił, nie wiem, no garstkę tego, ale tutaj jeden, dwa sticksy na dzień wystarczą. Hmm, tych krewetek naprawdę jest tu sporo. Tutaj nawet na gąbeczce mamy krewetki, samice z jajami. No o, tutaj jest drugi sticks. Jeden na górze, drugi na dole. Ale dzięki tym sticksom mogę nagrywać krewetki. Zobaczymy, jakie zbliżenie naj, naj, aj. No takie największe mogę zbliżenie zrobić. No i patrzą tymi ślepiami. Patrzą. No piękna krewetka. Ja to zawsze powtarzam, że jedna z najpiękniejszych. Tu samica z jajami. Tu samica z jajami. Kurde. Wszędzie noszą te jaja. Tu pod spodem coś jest. Jak zawsze na gąbce. Eee, czy maluszki wam ponagrywać? Hmm. Tu tyle jest tych małżoraczków, że wycelować w maluszka w tym akwarium będzie mi ciężko. Na tylnej szybie jest, ale dobra, okej, nie z tą kamerą. <laughs> Odpuśćmy sobie. O, tu kolejna samica z jajami. No bardzo mnie to cieszy, że one tak fajnie idą. Myślę, że podeszły im parametry tej soli, co stosuję, która za niedługo wyjdzie na rynek. To jest sól z Qualdropu. No i kurde, no sami widzicie, no i troszkę tych krewetek mam, no. To nie, że sobie wyczarowałem podczas pandemii, bo teraz jest problem z zamówieniami za granicę, jak wiecie, albo nie wiecie. No. I samczyki, i samiczki z każdej strony. No jak tu teraz wyjdą te młode, to do grudnia, kurde, tysiąc chyba będę ich miał. O, tu jest jakiś podrostek się pokazał. Wreszcie jakiś, żeby mi ktoś uwierzył, że mam maluszki. Mam ich dużo, nie wiem, może z pięćdziesiąt tych maluszków mam. A może więcej nawet. To się bardzo dobrze mnoży. Jest to krewetką z Sulawesi, jest krewetką z, e, z jeziora Poso.
I chodzi boso, bo kurde, naprawdę im parametry yy, chyba przypasowały, bo nagrywam dla was, pokazuję, co tu się dzieje, jak wrzucam karmę, no. Szał pał. I wszędzie te samice z jajami. Wszędzie pełne dupska. No. Yy, tu wyławiam stąd galaksji, które trudno jest mi złapać. Do tego, o tam widzicie, w cieniu są galaksji. Chcę złapać je do boju. Boju już jest aktywne, czynne. Hmm, może wam zaraz pokażę. Ale tam nie wrzucam białych orchidei, bo wiem, że one zdominują mi akwarium. Jak wiemy, biała orchidea jest krewetką. E, Mimo że jest trudną krewetką, to fajnie je sztuczne karmy. I każdy, kto miał styczność z tą krewetką, wie, że nie ma problemu z karmieniem. Żadnego. Tu akurat je Vitality z Qualdropu. Wrzucam też Brida i Algae. Ok. Żeby nie przynudzać, to Wam pokażę, co słychać w tym boju. Ale tam chyba nic nie zobaczymy za bardzo. Szkoda mi psuć filmu chyba. <laughs> Tu takie ładne statko, a tam kurde pięć krewetek na krzyż. Ale okej, dobra. Okej. To jest boju. To jest to akwarium. Ktoś się kiedyś pytał, czego mówisz, że to, co to jest boju? To jest to. Ten zestaw to się nazywa boju. O, i tu krewetki nie uświadczy, nie ma krewetek, kłamałem. Nie no, są tam krewetki pochowane, Red Orchidee. E, gdzieś z tyłu są Galaxy. Widzicie? Trudno tą kamerą złapać. Galaxy, e, Spinata Yellow Cheek. No chciała, mogłaby jakaś wyjść się pokazać, no. Ale nie chcę się ujawnić. No i powiem wam tak, yy, wyciągnąłem je stąd też, ze względu na to, że to jest to akwarium co dwa miesiące, nie, już nie podmieniam wody. Tu się kardynały mnożą, bez karmy oczywiście, nie daję też karmy żadnej, żadnych witamin. Mnożą i im jest dobrze, ale z Pinatą, Galaxy, Red Orchidee niestety nie szło i stwierdziłem, koniec, nie będę męczył krewetek. Tu im będę wrzucał jakieś pyłki, jakieś pokarmy pyłkowe. One bardzo lubią takie rzeczy. I mam nadzieję, że ruszą, ponieważ to są jedne z nielicznych krewetek, te co wymieniłem, które bardzo słabo mi się mnożą. Są bardzo trudne. Um, więc zobaczymy. Przy okazji powiem, że mój pH metr e, Padł śmiercią nienaturalną. Nie wiem, jakieś chyba zwarcie było, bo on był przerabiany. No i się spierdzielił i w sumie, w sumie P H zawsze miałem siedem sześć, tak, bo używam tej samej soli już od dłuższego czasu i nic nie kombinuję, więc myślę, że, że, że tu tak samo będzie. Co mogę Wam powiedzieć? Życie. Życie jest jedno, ale tu jest życia mnogo i się chwalę i mogę tak godzinami sobie gadać o nich i Wam nagrywać e, białą orchideę. O, chowacie się, France. No i co? Będzie coś młodych więcej, czy nie będzie? Liczycie te jajeczka? Raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć. Nie no, żartuję, nie wiem ile. Tu chyba jest nie jeszcze nie tak zaawansowana samica, ale ta to za niedługo chyba wypuści młode. O, tam na gąbeczce, gąbeczce, gąbeczce. Tutaj taki dziuba schodzi. To chyba też samica z jajami, kurde felek. Tutaj samce nie odpuszczają tym samicom. Jak są dobre warunki, słuchajcie, to... A tak naprawdę zobaczycie, jak wyjdzie sól z Qualdropu, to wam powiem, jakie to jest proste. Jeżeli chodzi o krewetki Sulawesi. Ja w ogóle uważam, że za niedługo krewetki Sulawesi będą łatwiejsze niż e, Tajwany, ze względu na to, że e, dzikie krewetki Sulawesi są bardzo trudne, ale już hodowlane e, wykazują e, jakby szyb, szybki sposób rozrodu, tak? Tu jest wyższa temperatura, dwadzieścia osiem stopni, więc one jak złapią te pędy, to idą kurde jak burza. Poza tym e, mówię, ja dostałem dwanaście krewetek, nie wiem, może z pół roku temu, ale patrzcie, no już jest troszkę więcej niż dwanaście. Trudno mi nawet zliczyć ile. E, mimo że te francowate małżoraczki ciągle mam. No ale co zrobić, no. Okej, tu jest jakiś podrostek. O, tu duża, tu podrostek. Coś się dzieje. Okej, jeżeli Wam się filmik podobał, to łapa w górę. Macie jakieś pytanie, to piszcie w komentarzach. No i chyba wszystko powiedziałem. Hmm. A nie, nie wszystko powiedziałem. Poczekajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bo tutaj miałem wyższe N, N, N O trzy, tak? Miałem takie przygodę z Lubao. Gdzieś tam kupiłem, nie powiem gdzie, bo pewnie wiecie gdzie. Biodigest Prodibio używam i Special Blenda.
Tu zrobiłem dwie duże podmiany, sto procent. Dodałem tych środków, wrzuciłem krewetki i żyją. No. Więc teraz, teraz naprawdę się żegnam. Tak naprawdę, naprawdę, naprawdę. No i trzymajcie się, no. Miłej niedzieli, bo już się kończy, kurde. Jutro znów kolejny tydzień pracy. Więc życzę wam miłego weekendu. Spokojnego, przyjemnego weekendu. No to ciao bambino, cześć.